Będziemy rozmawiać o wielowymiarowej statystycznej kostce samorealizacji.
Mam mega pytanie do Tomasza. Słuchajcie, mega. Tomek, powiedz coś po fitautowemu.
Hmm. Mogę Cię wykończyć.
Sky is the limit w galaktyce. Czy będzie nas stać na remonty?
Pytanie, ile, ile kto ma pieniędzy i wtedy by galaktycznych złotówek, no to, no to myślę, że, że powiedzmy, że tak, bo pozytywna energia galaktycznych e, nieruchomości e, pokazuje, że, że raczej tak.
Galaktycznych złotówek.
Natomiast wracając jakby do rynku typowo fitautowego, e, czym się zajmujemy, no to jak pokazuje sy- sytuacja rynkowa, może być trudno. E, Wpływa na to kilka czynników. Przede wszystkim e, czynniki związane z zasobami ludzkimi, bo jak obserwujemy, tych zasobów ludzkich jest coraz mniej. Kilka dni temu nawet przeglądałem taki raport i się okazuje, że na rynku około budowlanym w tym momencie prac- brakuje około czterdziestu tysięcy ludzi do pracy. To jest dość sporo. Jesteśmy chwilę po tym, jak rząd ukraiński wprowadził zapis mówiący o tym, że paszporty dla Ukraińców będą wydawane tylko i wyłącznie na, na Ukrainie. Tym samym to też powoduje pewien, pewien dyskomfort związany z tym, że nie ma co ukrywać, że na, na projektach budowlanych i w branży budowlanej jest dość sporo pracowników ze wschodu.
Dobrze, ale czy ten wpływ pracowników z Ukrainy jest nadal tak silny i ta sytuacja, to co się wydarzyło i dzieje na Ukrainie, czy to jest dalej yy, ma taki impact na, na branżę fitautową?
Znaczy, myślę, że nie tylko na branżę fitautową, ma impact na cały rynek, bo pracownicy z Ukrainy nie tylko działają w branży budowlanej, ale w wielu branżach. Jako jedni nieliczni z rynku mamy okazję obserwować, jak to się zmienia wśród naszych pracowników fizycznych, których ich mamy u siebie w firmie dość, dość sporo, to około pięćdziesiąt procent dzisiaj tych pracowników są pracownikami z Ukrainy. Wyobraźmy sobie sytuację, że nagle ich nie ma. To jest problem nie tylko nas, ale problem rynku, naszych klientów i potrzeb, które przedstawiał dzisiaj przed nami rynek.
Branża budowlana to ludzie, tego nie zrobi ChatGPT, tego nie zrobi OpenAI, póki co i dobrze. Jak jest z tymi ludźmi? Jak jest z tymi ludźmi?
Jak jest z tymi ludźmi? Jest naprawdę różnie. Zauważamy, że dzisiaj brak prawdziwych, dobrych fachowców, może nie tyle brak, ale jest ich coraz mniej. I, i próbujemy w taki czy inny sposób jednak zachęcić tych młodych ludzi i pokazać im, że ta branża budowlana nie jest taka straszna i naprawdę można w niej się dobrze czuć i móc się w niej rozwijać. Są takie naleciałości historyczne wynoszone z domu, a jak się nie będziesz uczył, to będziesz pracował na budowie. Dzisiaj to się totalnie zmienia i widzimy, że branża budowlana potrzebuje młodych ludzi, potrzebuje talentów i jest otwarta na to, żeby tym młodym ludziom dać szansę.
Ale czy młodzi ludzie chcą iść do branży budowlanej? To jest pytanie.
Eee, To wszystko, to, to my musimy tych młodych ludzi prze-, przekonać do tego, że ta branża budowlana nie jest...
I wy to robicie, ja wiem, że wy to robicie.
My to robimy, oczywiście, że, że to robimy, ale to jakby y, my jesteśmy jakoś tam czy cząstką, cząstką rynku. Potrzebujemy więcej zachęty dla młodych ludzi do tego, żeby jednak nie bali się tej branży budowlanej.
Ale myślisz, że chodzi o jakieś zachęty rządowe, czyli bardziej, żeby państwo coś wspomogło system, czy interweniowało, czyli ten interwencjonalizm państwowy, czy, no bo coś musi się, skoro, skoro jest firma, która zatrudnia, jest człowiek, który idzie do tej firmy pracować i, i gdzieś jeszcze jest jakaś potrzeba, tak, niewypowiedziana, to może chodzi tutaj o to, żeby państwo zainterweniowało.
Nie,
Wsparło, pomogło, ułatwiło.
nie wiem, czy nie jest za późno. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o szkoły budowlane, to one tak naprawdę nie istnieją. Dzisiaj nie kształcimy fachowców.
To prawda.
Więc tak naprawdę zostaje to w rękach naszych. Myślimy o pewnych inicjatywach, myślimy o pewnych kampusach, które mogłyby tych ludzi do tego przygotowywać. Natomiast jest to praca, praca rynku długa i myślę, że to można by było poświęcić oddzielne spotkanie, czy też konferencję dotyczącą tego, jak tych jednak młodych ludzi przekonać do pracy. Jeszcze jedną rzecz zauważamy u nas na naszych projektach budowlanych. Średnią wieku tych pracowników. Widzimy, że ta średnia wieku nagle urosła o siedem lat. To jest dość dużo, i, a tego młodego na rynku no, jest, jest naprawdę coraz mniej i jest to na pewno, na pewno wyzwanie na kolejne lata, jeżeli chodzi o, o branżę budowlaną.
Czyli trzeba przyciągać w mądry sposób, edukować, uczyć, no bo też z, z edukacją jest, są trudności, no ale y, pracownik to dzisiaj jest koszt. Na przykład w branży, w części branży tak zwanej facility management, czyli y, mówiąc w uproszczeniu ochrona, obsługa techniczna y, i sprzątanie, y, to ten koszt ludzki często jest na poziomie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent i więcej. To jest y, koszt całej usługi. A jak to jest przy remontach, pracach remontowo-budowlanych, fit-outach, jak to się kształtuje? Bo rozumiem, że na pracownika musi być stać, no i to się przekłada, potem ma odzwierciedlenie w, w cenach, tak? Ten pracownik. Gdzie, gdzie, skąd się bierze ta cena dzisiaj?
Znaczy, na cenę się składa, no tak, oczywiście pracownik, natomiast w przypadku branży budowlanej no jest jeszcze ten zakup, mate-, zakup materiałów. Natomiast jakby przez lata, przez dwadzieścia lat doświadczeń w branży, branży fit-outowej, ta, ten pracownik kiedyś stanowił dużo mniejszy procent, to było dwadzieścia do trzydziestu procent danej ceny.
Yy, Okej, ceny.
Dzisiaj, dzisiaj tak naprawdę to dochodzimy do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent, jeżeli chodzi o daną cenę. Natomiast jeżeli widzimy, że to są typowo prace specjalistyczne, gdzie, gdzie tych ludzi naprawdę jest, jest, jest coraz mniej, to, to te ceny potrafią jeszcze, jeszcze bardziej zaważyć na ten procent ceny jednostkowej.
A te prace specjalistyczne, jakieś przykłady? Co jest takim dzisiaj, yy, no tak jak <laughs> szewc, dekarz, tak, to już coraz, coraz rzadziej, to co jest w budowlance takiego?
W pracach budowlanych typowo wykończeniowych weźmy pod uwagę ekskluzywne marmury, kamienie, detal, meble, wszystko to, co jest związane z tym, że, że nie możesz przyjść z ulicy i powiedzieć, no dobra, chyba wydaje mi się, że potrafię to zrobić.
Detal.
To, to tak nie działa. Tutaj potrzeba lata doświadczeń i, i obserwowania swoich mistrzów, którzy będą mogli tę wiedzę przekazywać.
Dobrze, czyli ludzie to duży koszt, oczywiście no, to już wyjaśniłeś, ale są też te materiały, które wiemy, no muszą być, żeby coś wybudować, to musimy mieć z czego. I tu jest szeroki temat wytwórstwa, czyli jak to powstaje, no wchodzi nam ekologia, produkcji dokładnie, wchodzi nam ekologia, która jest dzisiaj też bardzo ważna, która podraża tak naprawdę najczęściej system, wbrew pozorom.
Produkcji.
To, to taka, mówimy, że ekologia jest dobra jak najbardziej, ale ona też nie jest tania, że możemy odzyskiwać, jest ten obieg zamknięty, te materiały, gospodarka cyrkularna. Jak koszt materiału się kształtuje? Co dzisiaj jest na przykład najdroższe? Jeżeli takie biuro, w którym jesteśmy, jak tu nagrywamy, to, to co tutaj będzie najdroższą składową takiego biura? Jaki materiał?
Projekty są naprawdę różne, natomiast cofnę się do tych, do tych materiałów, które są produkowane. Te materiały też są produkowane przez ludzi, więc myślę, że, że branże produkcyjne przeżywają podobne jakby, jakby problemy, tylko może z, jakby z szkolenie danego pracownika na produkcji może zajmuje troszkę, troszkę mniej niż y, pracownika, pracownika na, na budowie.
Mhm.
Myślę, że problemy mają takie same, tym samym jakby te ceny materiałów też potrafią w niekontrolowalny czasem sposób y, wzrosnąć. Jeżeli chodzi o to biuro, które, które tutaj jesteśmy i widzimy, to najdroższa jesteś oczywiście ty. No umówmy się. Na, na, tak.
<laughs> Head of Galaxy. Bezcenna Head of Galaxy.
Natomiast, na, natomiast jeżeli patrzymy na, na wykończenie, to oczywiście są to elementy instalacyjne. Te budynki się rozwijają, są coraz bardziej nowoczesne. Mówimy o zabezpieczeniach, mówimy o, o tym, żeby, żeby, żeby te budynki spełniały coraz to y, y, ciekawsze, ciekawsze normy i to powoduje, że jest to...
No tak, bo dzisiaj nie tylko jest to kwestia wy- wyposażenia, że jest ściana, że jest futryna, ale też jest in- teleinformatyka, tak? Czyli to, z czego nie widać, a jest, tak, software i ha- hardware.
I to jest bardzo często jakby takim tematem naszych negocjacji, że klient nagle dostaje ofertę i mówi, no, no ale to, to dużo kosztuje. Tak? No i nagle mówimy i tłumaczymy mu, że wiele elementów, które tak naprawdę składają się na jego biuro, jest niewidoczne, bo jest albo nad sufitem, albo pod podłogą podniesioną.
Tak? Co jest często niezroz- bywa niezrozumiałe, tak? Bywa niezrozumiałe.
Dokładnie tak.
Ale materiały ok, jak są wytworzone, z czego, wiadomo, że chcemy jakość, a nie ja, jakość, a nie jakość, a to kosztuje, ale jest jeszcze transport, bo te materiały muszą dojechać i też ostatnio sporo rozmawiam z ludźmi, którzy zajmują się restrukturyzacjami firm, no bo wiemy, że branża jest pod presją, tak, branża nieruchomości. I na to wpływa też sytuacja transportu. Branża transportowa jest obecnie w najcięższej sytuacji ze wszystkich branż w, w ogóle, tak? I transport, no to logistyka, transport, no to prze, prze, przewóz materiałów, one jakoś muszą na budowę dojechać, tak? Jak ty widzisz, czy, czy są trudności z dostępnością? Czy ten transport wpływa na, na to, jak te części dojeżdżają i kiedy? I jak to wydłuża proces i co robi z ceną?
Znaczy nie, nie jestem specjalistą od logistyki, mogę tylko na bazie doświadczeń i tego, co...
Ale jak to się u was, czy się jakoś to odbija u was, czy czujecie?
Myślę, że w ramach naszego planowania i doświadczeń i tego, co nauczył nas COVID, jesteśmy w stanie pewne rzeczy przewidzieć i na tyle z dużym wyprzedzeniem rozmawiać z danymi dostawcami, producentami, że raczej te ryzyko dzisiaj na budowie nauczyliśmy się eliminować. Tak, mam znajomych z branży, z branży transportowej, mówią mi o tych problemach, natomiast jakby myślę, że, że jesteśmy w stanie dzisiaj w naszych projektach eliminować ten problem.
Lata, lata doświadczeń, Tomek.
Lata Doświadczeń, lata doświadczeń, dwadzieścia lat.
<laughs> Tak, i, i też relacji, relacji, że, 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 że na kimś polega, że on dostarczy, że, że ma też relacje
Oczywiście, że oczywiście relacje i zaufanie.
i zaufanie. Um, Okej. Um, modele, chciałabym Cię teraz zapytać, bo to mnie zawsze interesowało, o modele rozliczeń, bo e, są różne, design and build, open budget, open book i tak dalej. Jakie są obecnie najpopularniejsze modele rozliczeń? Jakie z, z Twojego punktu widzenia są najkorzystniejsze dla zamawiającego? Tak? Czyli jak, jak, jak ta prezentacja kosztów powinna wyglądać?
Jeżeli rozmawiamy dzisiaj o cenie i o tym, żeby jednak te fit-outy nie kosztowały galaktyczne pieniądze, to, to myślę, że dzisiaj najpopularniejszym modelem to jest taki design and build w oparciu o określony budżet dla klienta.
A co to znaczy w praktyce?
To znaczy tak naprawdę, w praktyce to znaczy tak, że klient mówi nam o swoich potrzebach, mówi, jakby chciał, żeby to biuro wyglądało, ale jednocześnie w ramach mówienia o swoich potrzebach mówi, ile chciałby wydać na to pieniądze. Więc tak naprawdę nie mamy z takiego z-, zderzenia z rzeczywistością, że nagle mówiliśmy o potrzebach, a teraz wyceń mi te potrzeby, no i nagle się okazuje, że mnie na te potrzeby nie stać. W tym momencie jakby możemy kontrolować jakby równolegle wszystkie zachodzące procesy w projekcie, czyli budżet, projekt, potrzeby, wygląd tego biura i, i to jest jakby dzisiaj naj-, najbezpieczniejszy model, jeżeli chodzi o, o tworzenie, tworzenie pięknych projektów biurowych.
To na co jest teraz hype, jeśli chodzi o powierzchnie biurowe, jeśli chodzi o wykończenia? Czego teraz chcą klienci? Co, co się fitautuje?
Tak naprawdę nie ma jednego jakby wzoru mówiącego o tym, że, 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 że można by było zlejować, bo dzisiaj wszyscy chcą to. E, e, no, no oczywiście, że, że jakby o, o, oprócz ceny to się za, zawsze po-, powtarza i jeszcze chcielibyśmy, żeby było szybko i tanio.
Oprócz ceny, <laughs> że chcą tanio. <laughs> Szybko. Tak.
To, to i dobrze. Więc jakby, y, tutaj nie ma jakby jednej odpowiedzi na to. Biura są zupełnie inne. W zależności, czy jesteśmy w centrum Warszawy, czy jesteśmy w rejonach, czy jesteśmy gdzieś dalej od centrum, te biura są zu-, zupełnie inne i tutaj jakby każdą tą potrzebę trzeba wysłuchać i na każdą tą potrzebę znaleźć odpowiednie rozwiązanie, dopasowując budżet, czas, y, y, naszego, naszego klienta.
A podsumowując, jak widzisz przyszłość branży fitautowej, jeśli chodzi o to, jak ona będzie się rozwijać projektowo i finansowo, tak? W którym kierunku to, to zmierza?
Ja jestem generalnie optymistą życiowym i wierzę, że ludzie, którzy mnie otaczają, klienci, którzy mnie otaczają i, i, i ty, myślę, że wszyscy będziemy dążyć, żeby jednak było pozytywnie, było wesoło, żeby było słońce, e, i
Piątka. W świetlistą stronę mocy galaktycznej, ja to nazywam.
e, oczy, o,
Realnie, ale w świetlistą stronę mocy jednocześnie.
boję się tego, co mówisz, no ale okej, no nie, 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 niech tak będzie. Natomiast jakby wierzę w to, że jednak będziemy się rozwijać i ta branża fitautowa też będzie przechodziła swoje metamorfozy, będzie przechodziła swoje zmiany w pozytywną stronę.
Mhm.
Musimy o tym, na pewno musimy uważać, musimy mieć szeroko otwarte oczy, musimy o tym rozmawiać, takie inicjatywy jak twoja na, na pewno w tym pomagają, bo jakby nie ma tajemnic i nie ma co zamiatać, prawda, pod dywan tego, co, co wszyscy wiemy i, i, i powinniśmy o tym mówić głośno.
Tak. Tak, myślę, że otwarta rozmowa to jest podstawa, zwłaszcza dzisiaj. No ale też yy, takie pytanie, czy myślisz, że yy, roboty przejmą waszą pracę, waszą robotę?
Nie, nie.
Czy roboty przejmą roboty?
Nie.
<laughs> Dlaczego?
Nie. Myślę, że, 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 że nie. Jest na pewno jakiś, jakiś segment, który można by było sprefabrykować i robić, wykonywać to na jakichś, na jakichś warsztatach, ale mówimy tu o jakichś pewnej masowych y, wykończeniach y, wnętrz, typu, nie wiem, jakieś P R S-y czy, czy też hotele, ale jednak na końcu ten, ten, y, ten człowiek będzie potrzebny, żeby ten element dopracować, żeby go wyszlifować, żeby go zrobić pełną kosmetykę tego produktu.
Czyli to jest good news, idziemy w świetlistą stronę mocy, jest miejsce dla ludzi w galaktyce. Tomek, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Ja również dziękuję Tobie, dziękuję Państwu, było mi nam niezmiernie miło.